Okej, wyjeżdżamy z Ikei. Jeszcze raz przez ten śmietnik. Okej. Czekam, aż się brama otworzy, nie będę może tego nagrywał. I ruszamy. Jeszcze raz ten śmietnik, który po prostu jest tutaj okrutny. Ja nie wiem, co oni tutaj wyrzucają. Nie sądzę, że to Ikea robi takie porządki sobie w magazynach. Jakieś gipskartony. No jest tego opór. Jeszcze ten samochód, który tam jeszcze niedawno temu nie stał, a teraz już stoi, więc tutaj widocznie przybywa tego złomu. Bardziej korzystnie by się go opłaciło wyprowadzić na złom. Po prostu sześć, sześćdziesiąt funtów jeszcze byłoby do przodu. No tutaj szkło jakieś mamy, kuźwa. No nic, mam nadzieję, że nic tam nie podchodziło w opony. Co by zrobić? Trzy, cholera. Londyn, dwudziesty pierwszy wiek, kuźwa. A tutaj takie średniowiecze.